Dobra, posłuchajcie mnie, wezmę to przy was. Żeby mi potem nikt nie zarzucał, że jakieś ściemniactwo. Bez montażu, zauważcie. Bez żadnych nożyczek, nic. Macie 1 do 1. Mlaskanie słychać. Chciałem wam powiedzieć, że ja po prostu żuję, jak chcę. Bo to jest po prostu moje żucie, rozumiecie? Niektórzy zamiast zajmowania się swoim żuciem, po prostu komentują moje filmy i próbują mi mówić, jak ja mam żuć. Ja się tu urodziłem, tu żuję. Przeżyłem przeprowadzkę, przeżyłem rozwód, przeżyłem święta z teściową. I piszą ludzie, łatwo mu się żuje, bo ma dużo hajsu. <laughs> Gówno prawda. Jak ja bym się wam przyznał, że ja żuję na kredyt, a niektórzy nawet moi znajomi twierdzą, że ja żuję ponad stan. Być może, ale żucie jest tak krótkie, że szkoda żucia na pierdoły, naprawdę. Trzeba żuć na krawędzi. Zobaczcie, księża żują w celibacie i zobaczcie, jakie są efekty. Mamy żucie poczęte, mamy obrońców żucia. Ja naprawdę powiem wam, że w Polsce ludzie żują jak pączki w maśle. Więc jeżeli ty myślisz, że twoje żucie nie ma sensu, zastanów się. Bo może po prostu masz zużytą gumę. Jeżeli wykupisz za jednego tysiaka mój kurs Żucie po żuciu, dostaniesz bezpłatny PDF z filmem Jak żuć szczęśliwie bez tysiaka. I pierwsze 3 osoby, które się zgłoszą, dostaną jeszcze tą gumę.